Wiecie, jakie jest najczęstsze pytanie, które zadajecie mi podczas spotkań? Panie pośle, jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze Tusk będzie premierem? Jak długo ta uśmiechnięta koalicja będzie u władzy? Postaram się w tym filmiku pokrótce opowiedzieć Wam o nowych znakach na niebie, które wskazują, że już niedługo, że tak naprawdę ta władza jest takim tonącym okrętem. Można zacytować piosenkę Lady Panku. Zostawcie Titanica, nie wyciągajcie go, tam ciągle gra muzyka, a oni w tańcu wciąż. Więc rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że oni jeszcze są w tańcu, ale tak naprawdę ten okręt idzie całkowicie na dno. I o tym świadczą te objawy, te symptomy, o których chciałbym opowiedzieć. Pierwszy z nich, oczywiście najgłośniejszy w tym tygodniu, to ucieczka z okrętu Szymona Hołowni. Kto to widział? Jeszcze czegoś tak spektakularnego w polskiej polityce nie było do tej pory. Oczywiście ucieczka Tuska do Brukseli była też spektakularna. On zrezygnował z funkcji premiera, wiedząc, że zbliża się nieuchronne, że jadą na ścianę, ale jednak opinia publiczna, jego koledzy przede wszystkim partyjni i polityczni nie wiedzieli, co siedzi w jego głowie. On ogłosił rezultat swoich intryg, w których był razem z Angelą Merkel, dopiero w momencie, kiedy już to zostało klepnięte. To jednak jest zupełnie inne polityczne rzemiosło niż to, co zrobił Hołownia. Bo Hołownia nie ma jeszcze żadnej pewności, a w zasadzie są małe szanse, że Hołownia otrzyma to stanowisko i w zasadzie można powiedzieć, że wywiesił białą flagę. Powiedział, ja już mam was wszystkich dosyć. Politycznie najgorsze jest to, że on to powiedział już nie tylko Polakom, bo to Polacy to już się dawno na nim zorientowali, ale powiedział to swoim kolegom, koleżankom z partii, którzy przynajmniej połowa z nich w klubie parlamentarnym Polski 2050 chciała być lojalna wobec niego, a on po prostu czmychnął. Powiedział, mam was gdzieś. Nie będę szefem partii, marszałkiem, dobra, nie będę nawet o to walczył. Niech se komunista czarzasty będzie sobie marszałkiem. No i generalnie mnie tu nie ma. Jeszcze może prezydent Nawrocki mi pomoże i sobie zostanę komisarzem w Genewie. No czegoś tak spektakularnego naprawdę do tej pory w polskiej polityce nie było. A jeszcze te nazwiska, które się przewijają, które miałyby <laughs> zastąpić Hołownię, to już jest dno. No bo jak słyszymy, że Ryszard Petru chce wjechać na białym koniu i ogłosić to, że on będzie liderem partii Polski 2050, no to już śmiech przez łzy.
Nie będę stał z boku. Polska 2050 potrzebuje nowego otwarcia. I ja biorę to wyzwanie na siebie. Stracone zaufanie można odbudować. I ja wiem, jak to zrobić. Wróćmy do korzeni naszego sukcesu, do rozwoju gospodarki, do rozsądnej transformacji energetycznej i do polityki społecznej, która skupia się na realnych problemach Polaków. Przed nami ogromne wyzwania, Przywróćmy Polsce 2050 dawny blask.
Albo że pani Hennig-Kloska ma zostać wicepremierem z nominacji Polski 2050.
Zespół z 40 osób rozliczających fakturę i te dotacje zwiększył się do 60, a więc o 1/3. A więc o 1/3.
No to naprawdę tak spektakularnego zjazdu to nawet właśnie Ryszard Petru ze swoją Nowoczesną nie zaliczył. Swoją drogą na marginesie chciałbym zwrócić Wam uwagę, że za każdym razem w mediach Prawo i Sprawiedliwość jest przedstawiane jako ta partia, która zjada przystawki i nie można, każdy się boi z PiS-em wejść w koalicję, no bo co to będzie? A przeanalizujmy, co się stało z koalicjantami Platformy Obywatelskiej. Oprócz oczywiście Polskiego Stronnictwa Ludowego, który jest Platformą Obywatelską w odcieniach zielonych, żeby zbałamucić jeszcze jakichś tam rolników, ale chyba to już ostatni raz im się udało we współpracy z Hołownią, bo wszystko wskazuje na to, że pójdą również na dno. Ale do tej pory wszyscy koalicjanci, jak Nowoczesna, jak te wszystkie planktony pani Nowackiej i tak dalej, oni nie mają żadnej podmiotowości, żadnego bytu. Dlatego ogłoszone jest, że chyba w październiku, czyli w tym miesiącu, będzie zjednoczenie, tak naprawdę połączenie w jedną partię. No ale pamiętamy, Petru skończył jak skończył, Hołownia skończył jak skończył, więc małżeństwo z Tuskiem nigdy nie jest korzystne. O tym się przekonali też liderzy polityczni, którzy byli tenorami Platformy Obywatelskiej. Mowa o świętej pamięci Macieju Płażyńskim, o Andrzeju Olechowskim, o Pawle Piskorskim, o Janie Marii Rokicie, o Zycie Gilowskiej. No, na jednym wdechu mogę wymieniać te nazwiska, bo każdy, kto był blisko Tuska, a jeszcze Grzegorz Schetyna przecież, no nie można nie wspomnieć o Grzegorzu Schetynie. Każdy, kto wchodził we współpracę z Tuskiem, źle na tym kończył, marnie na tym wychodził. No i Hołownia jest tego kolejnym przykładem. No i to jest spektakularny upadek. Rzeczywiście w głowie się to nie mieści, że nawet 2 lata nie minęły. Jeszcze niedawno wszyscy podziwiali wesołego Szymka, świetnego marszałka, gwiazdora TVN-u. Lemingi chodziły do kina, żeby oglądać posiedzenia Sejmu. Marszałek się chwalił, że tu na YouTubie taka oglądalność, srebrny przycisk.
Wczorajsze obrady Sejmu w internecie oglądało ponad 4 miliony obywateli.
Na marginesie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Już jest 138 tysięcy. Bardzo Wam dziękuję za oglądalność, za wspieranie mnie w mojej działalności. Także będę wdzięczny za subskrybowanie, za lajkowanie, za komentarze. Jeszcze tam jest taki dzwoneczek, który można wcisnąć, żeby informował Was o nowych filmach. Więc widzimy kompletny zjazd Hołowni, opuszczenie swoich wspólników, swoich współpracowników, ludzi, którzy w niego zaufali, którzy stanowili o trzonie jego partii. Czytamy, że pan Kobosko jest zaskoczony. No, wszyscy generalnie są zaskoczeni. No i teraz tych lojalnych wobec Hołowni czeka to, że liderem zostanie albo pani Hennig-Kloska, <laughs> albo Ryszard Petru. Po ludzku to im naprawdę współczuję. To jest oczywiście jeden z głównych motywów tego, co się dzieje w obecnej koalicji i że nie dzieje się tam dobrze, ale drugi bardzo mocny ostatnio W ostatnich dniach sondaż, ja wiem, z reguły nie wierzymy w sondaże, zwłaszcza sondaże, które są publikowane przez CBOS, czyli rządową instytucję. To Tusk decyduje, kto jest na czele tego CBOS-u. Oni z pewnością, tak jak GUS, pamiętacie, został odwołany prezes GUS-u, bo zbyt dużą inflację wykazywał według Tuska. Więc najpierw trzeba było wyrzucić szefa GUS-u, to tak jakby zbić termometr, a później zmienić koszyk produktów, według których bada się inflację. No i teraz Tusk się cały czas chwali, nagrywa filmiki, jaki on to wspaniałe, że taką niską inflację mamy w Polsce.
Ten wzrost jest dość radykalny i on jest spowodowany trzema czynnikami. Po pierwsze, tak jak już o tym wspomniałem, spadkiem inflacji, a więc związany jest z końcem drożyzny. To jest dla nas wszystkich powód do największej satysfakcji, tak jak o tym już mówiliśmy, także publicznie. Tę obietnicę wyborczą traktowaliśmy najbardziej serio i wiedzieliśmy, że będzie najtrudniejsza do zrealizowania.
Swoją drogą świetny mem widziałem pokazujący, że jak rosła ta inflacja, to była wina Glapińskiego i ta inflacja rosła przecież w całej Europie, a jak spadała inflacja, tak jak spadała w całej Europie, to jest zasługa naszego słońca Peru. No ale zostawmy na bok te przekomarzania z panem premierem, pożal się Boże, mam nadzieję, że już niedługo. Sondaż CBOS-u nie pozostawia złudzeń. Jest to najgorszy wynik dla rządu w historii pomiarów przez rządową, podkreślę, rządową instytucję. Mamy CBOS, który wskazał, że od kiedy bada, czyli od 2014 roku, wtedy zaczęto badać comiesięczne notowania rządu, jeszcze takiego złego wyniku żaden rząd nie miał. 29% zwolenników obecnego rządu. To oznacza oczywiście kolejny spadek, 46% przeciwnicy. Widzicie, jaka jest skala? Żeby to pokazać w odniesieniu do tego, jak to wyglądało kiedyś. Po 2 latach rządów Beaty Szydło, Prawo i Sprawiedliwości, było zupełnie na odwrót. 43% badanych wskazywało, że są zadowoleni Polacy, a 30%, że są niezadowoleni. Czyli no prawie, że porówno, tylko w odwrotnym kierunku idzie ta strzałka, ten motyw. To jest fatalny wynik. No tak jak powiedziałem, to jest najgorszy wynik w historii robienia pomiarów i powiem wam tak, ja czułem, że Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie nie tylko po tym, jak wyglądała kampania, nie tylko po tym, że był takim dobrym kandydatem, ale też po właśnie wynikach dla rządu. To tak samo było w Stanach Zjednoczonych, kiedy sondażownie pokazywały, że Kamala raczej wygra, to jednocześnie eksperci, niektórzy oczywiście eksperci mówili, no dobrze, ale zobaczmy, jak oceniana jest prezydentura Joe Bidena. Też były rekordowo niskie wyniki i to wskazywało, że po prostu sondaże dotyczące polityki bieżącej, tej aktualnej, jeśli chodzi o kandydatów, nie są spójne z tymi wynikami dotyczącymi oceny rządów. I dlatego Uważam, że sytuacja Platformy jest fatalna. Fatalna. Jakby tu nie próbowali czarować, malować czegoś na złoto, to sytuacja jest jaka jest. I nawet w rozmowach takich czasami się ma okazję kilka zdań wymienić z politykami Platformy Obywatelskiej, można wyczuć, że oni w zasadzie to już są pogodzeni z porażką. Oczywiście nie będziemy popadali tutaj, szczególnie mówię o sobie jako polityk Prawa i Sprawiedliwości, w hura optymizm. Przed nami naprawdę kawał ciężkiej pracy, zwłaszcza że zależy nam na osiągnięciu naprawdę mocnego wyniku w następnych wyborach parlamentarnych, żeby przeprowadzić daleko idące zmiany. Myślę, że Polska wymaga tych daleko idących zmian. Chociaż trzeba podkreślić, i tutaj jest kolejny ten kamyczek do ogródka, jak źle jest z Platformą, no to jest oczywiście sytuacja budżetu. W zasadzie mówi się o tym, że nawet w tym roku mogą osiągnąć próg 55% zadłużenia Polski w stosunku do PKB. To jest katastrofa. To będzie oznaczało naprawdę bardzo mocne cięcia budżetu, no bo wtedy taki budżet, jeśli osiągnięty będzie ten pułap ostrożnościowy, będzie to oznaczało, że budżet nie będzie mógł na następny rok mieć większego zadłużenia niż obecnie. No a widzimy, jak to wygląda. Prawdopodobnie oni planują osiągnięcie tego pułapu, a nawet jeszcze stworzenie gorszej sytuacji budżetowej na rok wyborczy. Dlaczego? Bo mają świadomość właśnie w kontekście tego, o czym mówię, że sytuacja będzie na tyle zła, że i tak nie będą rządzili i chcą po prostu zostawić syf i brud i po prostu dzięki temu liczyć, że nowa ekipa rządząca, która przejmie władzę, będzie miała tyle problemów, że nie będzie w stanie dotrzymać jakichś swoich zobowiązań, nie będzie w stanie kierować sprawami polskimi w taki sposób, żeby Polacy byli zadowoleni. To jest oczywiście pułapka, mamy tego świadomość, przygotowujemy plan odbudowy, jeśli chodzi o polskie finanse publiczne. I ostatnia rzecz, bardzo ważna. Dlaczego uważam, że jest tak źle? Ponieważ widzimy, co się dzieje w prokuraturze. W sprawie Funduszu Sprawiedliwości najpierw od sprawy odcięła się szefowa zespołu w prokuraturze, która miała dociskać właśnie polityków opozycji. Po tym, jak nie uznano, że Marcin Romanowski ma immunitet z Rady Europy, to stwierdziła, że jest to przekroczenie jednak pewnych granic i bała się konsekwencji odpowiedzialności dalszego bycia w tym zespole. Ale teraz kolejny prokurator się wycofał, o tym donosił Michał Woś, który był przesłuchiwany na prokuraturze w sprawie Pegasusa, że pan Marcin Wielgomas również nagle zniknął i się nie pojawia, a wcześniej był taki chorak, wiecie, no, wybory prezydenckie i to, co się dzieje, powoduje, że ci prokuratorzy naprawdę wycofują się rakiem, bo w imię czego mają łamać sobie kariery i swoją przyszłość zawodową. Oczywiście są tacy, którzy tak daleko zabrnęli, jakby nie podważając tego bezprawia, z którym mamy do czynienia, że nie mają co liczyć na jakąś taryfę ulgową.
Ale chciałbym wam pokazać listę, bo Żurek we wrześniu, 29 września, czyli kilka dni temu, awansował na wyższe stanowiska prokuratorskie. Jest tu lista 21 nazwisk i to są prokuratorzy wszyscy, którzy są zaangażowani w sprawy polityczne. O tym napisał redaktor Wojciech Biedroń na Twitterze. Szybka ściąga. Prokurator, z 21 wymienię tylko kilka nazwisk. Prokurator Woźniak i Ślepokura, awans za prowadzenie sprawy właśnie Michała Wosia Romanowskiego. Prokurator Makowski awansowany za sprawę pani prezes sędzi Manowskiej, czyli kolejne polityczne śledztwo, kolejne wynagrodzenie, bo wiedzą, że... No to zaraz opowiem, jak to należy odczytywać. Prokurator Gacek za prowadzenie sprawy prezesa Trybunału Konstytucyjnego Święczkowskiego. Pani prokurator Kwiatkowska za raporty, też bardzo daleko idące zaangażowanie polityczne też w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. Pan prokurator Onyszczuk to bliska osoba, podobno tak wiewiórki ćwierkają, pani prokurator Wrzosek, znacie panią prokurator Wrzosek. No i tutaj redaktor Biedroń mówi, że to za pomoc w nielegalnym przejęciu prokuratury. No a zresztą on jest szefem z jednej z tych organizacji prokuratorskich bardzo mocno politycznie zaangażowanych. Pan prokurator Nowak, rzecznik, który musi bronić tego całego, znowu użyję tego słowa, syfu, który się dzieje w prokuraturze, więc kolejny awans. I chciałem wam opowiedzieć, bo te awanse dotyczą awansu do Prokuratury Krajowej. Według mojego informatora to się wiąże z zarobkami około 35 tysięcy złotych miesięcznie. Dlaczego oni to robią teraz? Po pierwsze, boją się, że nie wyrobią się z tymi awansami w momencie, kiedy doszłoby do jakiegoś przewrotu, utraty większości parlamentarnej, więc robią to na szybko teraz. A drugi powód, główny powód, że po prostu ci prokuratorzy mają już dosyć. To są hardkorowcy, tak zwani kamikadze, którzy poszli już nie po bandzie, tylko dawno za bandą. No i dzisiaj ta władza, żeby utrzymać takich kamikadze jeszcze przy sobie, żeby mogli w dalszym ciągu aparat represji rozszerzać w stosunku do polityków opozycji, bo prawdopodobnie to nas czeka. Zawsze jak władza już wie, że jest jej koniec, to próbuje jeszcze tak jak nieboszczyk po prostu. Takie konwulsje wpada, a konwulsje polityczne polegają na prześladowaniu i dociskania pedału gazu. To na pewno Tusk zawsze to robił, więc tego należy się spodziewać. Stąd właśnie tego rodzaju zachęty, że no co z tego, no złamiecie prawo, ale my wam to wynagrodzimy. Także taka jest obecnie sytuacja w Polsce. Oczywiście, tak jak wspomniałem, no my musimy Dalej walczyć, dalej prezentować Państwu, Wam to, co się dzieje w polskiej polityce i jeszcze raz zachęcam do subskrybowania, oglądania, bo to jest okno na świat. YouTube, wszystkie media społecznościowe, wszędzie staramy się być obecni, żeby Wam przedstawiać fakty dotyczące bieżącej polityki. Dziękuję bardzo.